Cześć! Witamy letnią pogodę. Jesteśmy przy salonie Husator i po raz kolejny będę Wam pokazywał Junaka RAW 50 i tak jak tytułowa miniaturka mówi, czy obecne motorowery można odblokowywać. Tak naprawdę już tylko i wyłącznie właśnie Junaka RAWa, bo jest jeszcze z elektronicznym gaźnikiem. A co to oznacza? Pokażę w tym materiale. Powiem, ile to kosztuje, na czym polega ta modyfikacja oraz jak jeździ. Oczywiście junaczki są dostępne, więc też będzie można kupować, bo dobrze wiecie, że one są cyklicznie co 3-4 miesiące, a popularność tych modeli jest bardzo, bardzo duża. Zapraszam do oglądania. Tak prezentuje się ten jeden z większych motorowerów, jeden z ładniej wyglądających, klasycznych, wygodnych, jeśli chodzi o pozycję. Duże koła, szprychowe, silnik normalnie 50, 49 cm3 zblokowany, ale na elektronicznym gaźniku. Tutaj nie ma wtrysków, jest jeszcze ssanie, jest taki TPS, dlatego to jest elektroniczny gaźnik, ponieważ już elektronika delikatnie decyduje o otwarciu przepustnicy, głównie na wolnych obrotach. Jest silnik poziomy, klasyczka, takie silniki montowane są od lat w tego typu pojazdach. Klasyczna rama, dosyć lekki, z tłumikiem podobnym co w kafe pokazywaliśmy niedawno, bęben z tyłu, hydraulika z przodu. Jeśli chodzi o hamulce, klasyczne, stylowe osłony amortyzatorów przednich, gumy, które są bardzo podobne do tego, co mamy w łezkach, te tutaj na kolana przy baku, fajne, duże, podłużne siedzenie, klasyczne na dwie osoby, tu już światła LED z tyłu, kierunkowskazy klasyczne, amortyzatory dwa, jak widzimy olejowo-sprężynowe, nóżka centralna, nóżka boczna, tutaj mamy potężny, tutaj to jest, jak to się nazywa, jeśli chodzi o spaliny, nie pamiętam dokładnej nazwy, wybaczcie, ale to też jak Wam się zapcha, to jest problem bardzo duży z recyrkulacją spalin, nie? Więc tutaj to jeszcze mamy starą technologię, filtr powietrza, gaźniczek troszeczkę poprawiony. No i myślę, że ten motorower warto zakupić. I tak jak nasi klienci kupują, podkreślam, jak ktoś nie ma uprawnień, nie ma kategorii minimum A1, bądź kategorii A, bądź kategorii B powyżej 3 lat, to jazda po modyfikacjach w naszym salonie jest nielegalna, za co grozi 1500 zł minimum i sprawa nawet w sądzie do 30 tysięcy, więc zastanówcie się, czy możecie tym jeździć, a jak nie, no to na nielegalu musicie mieć o tym świadomość, a ja o tym mówię, żeby Was poinformować i żebyście nie byli niewiedzący. Tutaj mamy już 80 zamontowaną, 399 zestaw, cały cylinder, głowica, tłoki, pierścienie, uszczelki. 150 zł moduł odblokowany.
A robocizna około 450 zł. No i macie pojazd, który będzie Wam spokojnie jeździł te z prędkości 70-80 km na godzinę po dotarciu. Chodzi o to, żeby na tym czwartym biegu bez problemu sobie poradził pod góreczkę. Mamy też Kickstarter, jak widzicie, więc jak już wiecie, ile to kosztuje, jak to zrobić. Mamy jeszcze chyba w każdym kolorze, oprócz chyba zielonego. Ale czarny mat jest, więc śmiało można zamawiać. Numer telefonu jest w opisie, no i też mamy go na stronie, ale warto i szybciej zamówić jest u mnie wysyłając SMS-a, co chcecie, jaki pojazd, imię, nazwisko, adres zamieszkania, maila, robię Wam fakturkę, opłacacie tak jak ci klienci, którzy tutaj mają te pojazdy u nas i potem będziemy wywozić do klientów. Duży bak, co jest bardzo ważne, ponad 10 litrów w takim motorowerku starczy Wam na bardzo, bardzo długo. To co, odpalamy i zobaczymy, jak jeździ. Ale najpierw, zanim będę nim jechał, to chciałbym, żebyście go sobie usłyszeli. Jeśli chodzi o różnicę między 45, 9 cm a 50, to jest to, że on ma dół lepszy. Zobaczcie. A przyspieszaliśmy pod dużą góreczkę. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak on jedzie na czwórce. Zobaczcie. I on teraz na czwórece, zobaczcie, jak przyspiesza fajnie. No i to jest właśnie zaleta tego typu motorowerka, gdzie można odblokować na 80. On jest na dotarciu, więc jego docieracie, pamiętajcie, między 30 a 40 przez pierwsze 500 km. A jak będzie miał już między 500 a 1500, czyli do drugiego przeglądu, będziecie jeździć między 40 a 50. Później go można już ścisnąć do odciny przez, można powiedzieć, dłuższy okres. Tak to mniej więcej wygląda. Wracamy do Husatora. Kolejne modyfikować, a Wy jak chcecie zamówić, to zachęcam do kontaktu ze mną.
Ja mam na imię Arek, oczywiście jesteśmy w Husatorze. Najlepiej wysłać SMS-a, jak chcecie zamówić tego typu motorower z modyfikacją o treści, że zamawiam Junaka RAW 50 w kolorze takim i takim. Zobaczcie sobie na stronie, czy to Junaka, czy u nas, jakie są dostępne kolory. Że chcecie modyfikację na 80, wtedy Wam to wszystko podliczymy. Jak dostanę również adres e-maila, żebym Wam to wszystko podsumował, wysłał. W niektórych będziemy też wymieniać opony na markowe, to też będziemy pokazywać. Czas oczekiwania około między 2 a 4 tygodnie na realizację, bo ich jest bardzo dużo. Mam nadzieję, że Wam to pomogło, bo w nowoczesnych motorowerach jest bardzo ciężko, szczególnie teraz, kiedy mamy awarię urządzenia, nie ma dostępnych modułów i nie jestem w stanie Wam pomóc. Robimy tylko i wyłącznie odblokowywanie, mapowanie modułów Continentala. One są montowane głównie w skuterkach Junak 607 oraz Junak Barton Falcon 50. Jak macie te pojazdy, no to możecie się zgłaszać do nas, to jeszcze Wam pomożemy. Tylko że cena już teraz motorowery zrównaliśmy z motocyklami 1500 zł. Modyfikacja, jeśli chodzi o map tuning, więc takie czasy. Co zrobić? Normy idą coraz wyżej. Mam nadzieję, że Europa nie pójdzie w takim kierunku, że już będą tylko elektryki jeździły, jeśli chodzi o motocykle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten Junak RAW 50, jak Wam podobało się, jak jechał, jak się podobał ten filmik. Czekamy, odpowiemy na komentarze. Pozdrawiamy, cześć.